Pewnego dnia dziecko zapytało Boga: Panie, dlaczego ranią właśnie tych, którzy chcą czynić dobro? A Bóg w swojej ciszy, która nie zna pośpiechu, odpowiedział pytaniem: kiedy zrywasz kwiat, po który sięgasz ręką? Od tamtej chwili ten obraz nie opuszcza mojej pamięci. Najpiękniejsze kwiaty, te, które napełniają powietrze zapachem, są tymi, które najczęściej czują dotyk, nożyce i wyrwanie z miejsca. Może dlatego właśnie ludzie o czystym sercu, ci, którzy wybierają dobro nawet wtedy, gdy nikt nie patrzy, są tak często ci, którzy najbardziej krwawią. To, co dla świata jest niesprawiedliwością, dla Boga nosi imię cel. Nic nie ginie w Jego rękach. Żadna łza nie jest stracona. A jeśli dziś zaczynasz dzień z duszą zmęczoną i pytaniem, dlaczego ja, Boże? Przecież chciałem dobrze. Dlaczego tyle strat, tyle rozczarowań? Przyjmij tę odpowiedź z czułością. Jesteś wyjątkowy. A to, co wyjątkowe, przechodzi przez ręce, które wyrywają, ale też zostaje posadzone w ogrodach pełnych blasku. Czasem Bóg pozwala, byś został wyrwany z dawnej ziemi, by posadzić cię w większym miejscu. I to boli. Boli opuszczenie znanego gruntu, boli, gdy korzenie muszą się odłączyć. Ale to konieczne, byś zakwitł tam, gdzie On chce. Bóg nigdy nie wyrywa, nie mając miejsca, by zasadzić. Nigdy nie tnie, jeśli nie chce uleczyć. Gdy wszystko wygląda jak rozpad, On buduje cię od środka. Przychodzi moment, gdy człowiek zatrzymuje się i myśli, to nie taki był mój plan. Zmieniły się plany, zmieniły się drogi, zmienili się ludzie, ty też się zmieniłeś. I wtedy pojawiają się dwie drogi, bunt albo zaufanie. To właśnie tu Bóg chce dziś do ciebie mówić, bo jest różnica między wierzyć a ufać. Wiara mówi, Bóg może. Zaufanie mówi, nawet jeśli nie po mojemu wiem, że On wie, co robi. Przypowieści uczą, zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. We wszystkich swoich drogach pamiętaj o Nim, a On prostować będzie twoje ścieżki. Czujesz moc tych słów? Nie polegaj na własnym rozumie. My chcemy wyjaśnień, dlaczego to się skończyło, dlaczego się nie udało, dlaczego tamte drzwi się nie otworzyły. Ale Bóg nie powołał cię, byś wszystko rozumiał, powołał cię, byś ufał. Prawdziwa wiara to nie zrozumieć plan, lecz spocząć w tym, który planuje. Może mówisz ufam, ale jest ciężko. A Bóg odpowiada, wiem, jest ciężko, ale to potrzebne. Proces dojrzewa, czekanie wzmacnia, a ból uczy zależności. Żadna łza nie spada na marne. Każda jest ziarnem wiary i we właściwym czasie zakwitnie. Gdy najmniej się spodziewasz, przyjdzie dzień, w którym spojrzysz wstecz i powiesz, teraz rozumiem, dlaczego te drzwi się zamknęły. Teraz widzę, dlaczego to nie z tą osobą. Gdyby stało się po mojemu, zgubiłbym się.
To, co dziś wygląda jak opóźnienie, jutro okaże się wybawieniem. Dzisiejsza cisza zamieni się w odpowiedź. Dzisiejsza strata stanie się świadectwem. Może teraz jesteś w czasie oczekiwania, gdy wszystko wydaje się zablokowane. Modlisz się, a niebo milczy. Próbujesz, a nic się nie udaje. To właśnie wtedy Bóg działa najmocniej. Kiedy myślisz, że jesteś sam, On przygotowuje coś, co jeszcze nie mieści się w twojej strukturze. Uczy cię zależeć od Niego bez znaków, ufać bez kontroli. Pomyśl, otrzymana błogosławieństwo bez przygotowania może stać się ciężarem. Spójrz na tych, którzy nagle wygrywają fortunę. Wielu po kilku latach jest bardziej zadłużonych niż wcześniej. Dlaczego? Bo wewnętrzna struktura nie dorosła do wielkości daru. Bóg, który marzy dla ciebie o wieczności, nie chce błogosławieństwa na miesiąc, rok czy 5 lat. On przygotowuje cię, byś uniósł to, co ci da. Najpierw cię buduje, potem daje. Pamiętasz Martę stojącą przy grobie Łazarza, słyszącą: jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą. Scena była końcem, a właśnie w takich dolinach objawia się Jego chwała. Może to tam, w twoim emocjonalnym grobie, gdzie już straciłeś nadzieję, Bóg zechce tchnąć życie. On cię nie opuścił, pracował w ciszy i nieraz Jego cisza jest najwyraźniejszym znakiem Jego obecności. Jakby mówił: synu, córko, ufaj. Ja dowodzę. Nie musisz widzieć, musisz wierzyć. Gdy twoja modlitwa zdaje się bez odpowiedzi, On porządkuje serca, przesuwa okoliczności, przygotowuje szanse, których jeszcze nie dostrzegasz. Cud nie zaczyna się, gdy go zobaczysz. Cud zaczyna się, gdy trwasz w modlitwie, choć nic się nie zmienia. Zapamiętaj, dziś może być ostatnia noc, kiedy modlisz się o ten sen. Jutro Bóg może obudzić cię słowami: zawsze cię słyszałem. Oto twoje błogosławieństwo. Nic nie ginie przed Nim. Stare prośby, które porzuciłeś, niebo nie porzuciło. Bóg uwielbia przychodzić, gdy wydaje się za późno. I gdy przychodzi, wszystko staje się jasne. Jego czas jest doskonały. Ani za wcześnie, by cię zmylić, ani za późno, by cię zawieść. Dokładnie w chwili, która uczy cię ufać. Wiem, ufać w bólu jest trudno. Ufać bez rezultatów, z niepokojem w sercu, to codzienna walka. Ale pamiętaj, Bóg nie zapomina, Bóg pisze. On pisze historię, w której każda kropka bólu zamienia się w przecinek nowego początku. A to, co teraz buduje w tobie, będzie tak piękne, że powiesz: gdybym wiedział, że koniec mojego planu był początkiem jego celu, zaufałbym bardziej. Dlatego to twoje dzisiejsze słowo. Ufaj. Ufaj, choć nie rozumiesz. Ufaj, choć zmęczony. Ufaj, gdy rozum krzyczy, a serce krwawi. Wiara to nie siła, to skupienie. Nie uczucie, lecz wytrwanie. A kiedy ty trwasz, Bóg działa.
Niektóre odpowiedzi Boga nie przychodzą w formie słów, lecz w postaci pokoju. On nie tłumaczy każdego szczegółu. On prowadzi. A gdy decydujesz się zaufać, nawet bez zrozumienia, zaczynasz dostrzegać Jego rękę w szczegółach, które wcześniej wyglądały jak zwykłe przypadki. To jest dojrzała wiara. Nie polega na posiadaniu wszystkich wyjaśnień, ale na odpoczynku, nawet bez odpowiedzi. Może jeszcze nie otrzymałeś tego, o co tak bardzo prosiłeś, ale największym dowodem, że Bóg cię usłyszał, jest to, że wciąż stoisz. Być na nogach po tym wszystkim, co przeszedłeś, to cud ukryty w sile wytrwałości. Dlatego zapamiętaj, Bóg o tobie nie zapomniał, On tylko porządkuje scenę. A gdy wszystko będzie gotowe, zobaczysz, że nigdy nie było opóźnienia, był przygotowaniem. Niebo nie chodzi w rytmie ludzkiego zegara, ale w rytmie wieczności. A kto uczy się ufać temu rytmowi, ten żyje w pokoju. Wiara to nie bieg z czasem, to nauka odpoczynku w czasie Boga. Kiedy odpoczywasz, nie przychodzi wyjaśnienie, ale pokój, który koi duszę. I ten pokój jest dowodem, że On troszczy się o wszystko. Może to, co Bóg buduje teraz, to nie tylko coś nowego, co chce ci dać, ale nowy sposób uczenia cię zaufania. Zaufać to nie znaczy udawać, że nie boli. To wierzyć, że nawet gdy boli, On wie, co robi. To właśnie wtedy, gdy tracisz kontrolę, Bóg siada za kierownicą. Dopóki sam próbujesz rozwiązywać, On czeka, ale gdy oddajesz, zaczyna przesuwać elementy. Pomyśl o ziarnach. One nie rosną w świetle, lecz zakopane w ziemi, w ciemności, niewidoczne. To, że nic nie widzisz, nie znaczy, że nic się nie dzieje. W ciszy nocy, w bólu oczekiwania Bóg przygotowuje to, co zakwitnie o poranku. Czasem myślisz, że On milczy, a to tylko dlatego, że hałas niepokoju, porównań i strachu jest głośniejszy niż jego szept. A On szepcze prosto: synu, córko, zaufaj. Wciąż jestem ten sam. Ty widzisz chaos, On widzi budowę. Ty czujesz opóźnienie, On widzi czas doskonały. Ty odczuwasz ból, On rzeźbi dojrzałość. Są rzeczy, które nie przychodzą teraz, bo gdyby przyszły, stałyby się ciężarem, a nie błogosławieństwem. A Bóg kocha cię za bardzo, by dać ci coś, czego nie mógłbyś jeszcze unieść. Dlatego, gdy nic nie ma sensu, nie rozpaczaj, zaufaj. Nasze serce pragnie wyjaśnień, ale Bóg daje kierunek. Gdyby ci wszystko wyjaśnił, mógłbyś zwątpić. Gdy cię prowadzi, rośniesz. Wiara to droga, którą Bóg dojrzewa miłość. I im bardziej ufasz, tym bardziej rozumiesz, że Bóg nie musi dawać ci odpowiedzi, bo On sam jest odpowiedzią. Może dziś jest ostatnia noc, gdy płaczesz wołając: jak długo jeszcze, Panie? A jutro Bóg może obudzić cię słowami: zawsze cię słyszałem. I gdy ten dzień nadejdzie, zobaczysz, że nigdy nie byłeś ignorowany, byłeś przygotowywany.
Niektóre modlitwy Bóg wysłuchuje szybko, inne wykorzystuje, by kształtować charakter. Czas oczekiwania nie jest opóźnieniem, jest dojrzewaniem. Podczas gdy ty prosisz, Panie, pobłogosław mnie, On odpowiada, ma synu, bądź posłuszny, bo posłuszeństwo otwiera drzwi, do których lęk i pośpiech nigdy nie dotrą. Czasem Bóg nie odpowiada słowami, ale pokojem. I ten pokój jest znakiem, że niebo już zadziałało. Z czasem zauważysz, że nic nie było przypadkowe. Właściwa rozmowa, spóźnienie, które cię ocaliło, cisza, która nauczyła cierpliwości. Wszystko to było Jego troską. Pamiętaj, Bóg używa nawet tego, co cię zraniło, by cię wzmocnić. Nie pozwala na ból, by karać, ale by wydobyć zapach, który w tobie ukrył. Najpiękniejsze kwiaty są najczęściej dotykane. Serca używane przez Boga prawie zawsze wcześniej były złamane. Ból cię nie definiuje, on cię oczyszcza. Rany zamieniają się w mądrość, łzy w namaszczenie, rozczarowania w rozeznanie. Po wielkim bólu nigdy już nie jesteś taki sam, stajesz się bardziej podobny do Niego. Ale wielu rezygnuje dzień przed cudem. Może dziś jest właśnie ta noc poprzedzająca. Nie zatrzymuj się. To, co wygląda jak zwłoka, to czas, który Bóg używa, by wzmocnić korzenie. Prawdziwe błogosławieństwa nie rodzą się z dnia na dzień. Im mocniejsze korzenie, tym trudniej je wyrwać. Jeśli trwa to długo, to dlatego, że ma być trwałe. Jeśli boli, to dlatego, że jesteś kształtowany. Bóg nie stawia kruchych obietnic. On buduje wieczne fundamenty. A teraz weź głęboki oddech. Wdech, wydech. Jeszcze raz wdech. I wypuść powietrze. Pozwól, by ten spokój cię wypełnił. I z lżejszym sercem wypowiedz: ufam Bogu, nawet gdy nie rozumiem. To zdanie jest modlitwą. To twój duch przypomina twojej duszy, że Bóg wciąż ma kontrolę. Zawsze miał. Nawet gdy wszystko wydawało się przeciwne, On wciąż był Bogiem. Jeśli otrzymałeś dziś to przesłanie, może to jest właśnie ten znak, o który tak prosiłeś. To nie przypadek. To odpowiedź. To Bóg mówiący. Wciąż są obietnice, wciąż są plany, wciąż jest cel. To, co dziś jest łzą, jutro będzie wdzięcznością. Dzisiejsza cisza będzie świadectwem. A ty spojrzysz w niebo i powiesz: Panie, warto było zaufać. Warto było zaufać całym sercem.